Pij ten kielich z Bożej woli, do ostatniej kropli sącz. I to serce, co tak boli, sercem Bożym złącz. I to serce, co tak boli, sercem Bożym złącz. Niech cichutko łzy Twe płyną do Jezusa słodkich ran. Ziemskie bóle szybko miną i pocieszy Pan. Ziemskie bóle szybko miną i pocieszy Pan. Twoja siła mało może, ale mocny, dobry Bóg dźwigać krzyża ci pomoże. Wśród
Witam serdecznie na kolejnym spotkaniu w systemie miłości Ojca Pio, świętego Franciszka z Asyżu, Jezusa, Maryi i wszelkich jasnych istot, które pomagają zbawić się całemu kosmosowi. Nie tylko na Ziemi jest o to troska. Cały kosmos zbłądził, wszystkie galaktyki zbłądziły, bo się stały jakby <clears throat> alternatywą dla nieba po wyjściu z nieba, kiedy wyszliśmy wszyscy. Większość została oczywiście, ale wspominam jeszcze o jednej rzeczy. Kiedyś już o tym mówiłem, że ojciec powiedział, że zdarza się jeszcze do tej pory, że niekiedy jakiś anioł chce wyjść z nieba i wychodzi. I próbuje tutaj majstrować coś przy kosmosie. <clears throat> I potem nie umie wrócić. <laughs> To tak jak ja kiedyś też potrafiłem wychodzić z ciała. To znaczy, to jest podróż w umyśle, to nie jest tak naprawdę wychodzenie z ciała. Ja wiem, na czym to polega. <clears throat> To wszystko się dzieje w umyśle, w wyobraźni. <clears throat> Ale ta wyobraźnia tak potrafi głęboko zanurkować, że nie potrafisz wrócić z powrotem. I tak miałem.
Bardzo mnie to cieszyło. Skupiałem się, oczywiście zaraz mi tu takie przychodziły ładne <clears throat> kolory fioletowe, szczególnie fioletowy się pojawia. Po tym kolorze fioletowym już zaczynasz widzieć, z wyobraźnią widzisz, bo to jest wyobraźnia widzi, wewnętrzne zmysły. I widzisz różne rzeczy, piękne, brzydkie, ale on związane jakby tylko z tym światem, nie z niebem. <clears throat> I bardzo mnie to <laughs> wkręciło, że tak powiem, to jeszcze w latach 80. I potem w końcu na rozmowie pytam ojca Pio, bo zacząłem się bać troszkę już tego, bo gdzie tylko mogłem, to zamykałem oczy, siadałem i już miałem takie <clears throat> przejście jakby na drugą stronę wyobraźni ludzkiej i widzi się, wyraźniej się widzi niż w rzeczywistości, to fakt. Kolory są piękne, wyrazistość nieprawdopodobna, możesz fraktale widzieć wszystko, co chcesz. <clears throat> A głównie to obserwujesz, bo to wszystko się jakby pojawia samo. I nieraz widziałem brzydkie rzeczy, złe. I dlatego spytałem ojca, co ja mam z tym zrobić, bo zaczynam się tego bać. A ojciec Pio mówił mi, przerwij to, ja ci pokażę kiedyś prawdziwe niebo. No i widzicie, przerwałem i więcej już, i mam spokój, bo raz, że z jednej strony radość, z drugiej strony ból, bo takie nieciekawe rzeczy, jakieś dinozaury, jakieś coś, różne rzeczy się widziało, <clears throat> jakieś statki, planety lecą na ciebie, na głowę, musisz się uchylać, no <laughs> niesamowite rzeczy. <clears throat> Takie po prostu, że science fiction to jest nic, to co filmy pokazują. Więc przerwałem, nie mam już tego i dlatego mówię, że musimy się zbierać wewnętrznie i iść drogą prostą. Ojciec mi powiedział, że masz iść drogą, jak on to wtedy powiedział, to zapisałem w swojej książce, jednej, drugiej, trzeciej będzie. O, że mam iść drogą naturalną do Boga. I idę drogą naturalną, nic mi się nie dzieje. Jestem normalny facet, <laughs> jak każdy inny reaguje i tak dalej, i tak dalej, ale świadomość. Ważna jest, najważniejsza jest świadomość i uczucie. I ta mądrość, którą się zdobywa w ciągu życia i ona decyduje o tym, czy idziemy do nieba, czy nie. Bo im więcej wiesz, tym jesteś większy, tak powiedział ojciec Pio. Wiedza na temat duchowości, nie na temat atomu <laughs> czy jakiejś tam chemii. Nie, ta wiedza jest potrzebna tylko w tym świecie. I niekiedy jest tak, że wciąga ludzi, wciąga bardzo ta wiedza i całe życie poświęcają tej wiedzy. Jak ojciec mówił, naukowcy umierając mówią, że zjedli zęby na wiedzy, zsiwieli, dalej nic nie wiedzą tak naprawdę. <clears throat> No bo co może człowiek wiedzieć? Obserwuje tylko i bada to, co już jest, to, co naukowcy inni z kolei tworzący kosmos tworzyli różne rzeczy. Tak jak Fula Horak mówiła, że na przykład bociana. No to naukowcy, artyści tak naprawdę tworzyli. Jeden stworzył, narysował dziób, drugi nogi, drugi tułów, ogon i tak dalej, skrzydła. I to genetycy, artyści to połączyli razem i powstał ptak. Jeszcze się dogadali, że <laughs> będzie, że jest reinkarnacja, bo jest reinkarnacja. Więc przez zwierzęta też można przechodzić. <clears throat> Człowiek jako istota jest najbardziej inteligentną na tym świecie, ojciec mówi, bo pytałem. I jest już na tak wysokim poziomie, tyle już zdobył wiedzy i mądrości, że już może być człowiekiem. Ale jak widzimy, politycy i inni ideologowie różni, fałszywi prorocy to jest ateizm, to jest lewactwo, to są fałszywi prorocy właśnie, <clears throat> którzy manipulują naszą świadomością, edukują źle ludzkość, ludzi i pomimo tego, że już doszli do człowieczeństwa, spadają dalej w dół. Po tym życiu idą albo w życie człowieka się rodzą, albo w inne. W zwierzęta też można się cofnąć <clears throat> i służyć jako krowa na przykład dojna, będą cię doić. No ale to jest, krowa akurat jest pożyteczna, bo mleko daje i nie narzeka, i jeszcze masło można z tego robić i sery. Więc tak to działa. <clears throat> Taką sobie pokutę potem przybierasz i będziesz krową. Albo koniem będziesz orał gdzieś tam na polu. <clears throat> Ja orałem przecież u dziadka koniem, to wiem. Lubiłem orać, ale jeszcze młodym chłopakiem byłem. <clears throat> Dziadka miałem obok mnie, 50 metrów ode mnie. Miał gospodarstwo, kilka krów, konia. No i to, jak chłopak młody w podstawówce, to cały czas lubiłem dziadkowi towarzyszyć we wszystkim. Robiłem, co się dało. <clears throat> Kosiłem potem kosą, zboża się kosiło też, pamiętam, już byłem taki silny, bo ja tam lubiłem sporty różne, rowerowe, ciężary dźwigałem. W klubie byłem, w klubie również kolarskim, na przełaj i tak dalej. Nawet byłem <clears throat> w aeroklubie, jak chodziłem do samochodówki, do liceum samochodowego w Rzeszowie, to byłem w aeroklubie, miałem skakać ze spadochronu, ale <laughs> przerwałem potem tą szkołę, bo za daleko było jeździć 30 kilometrów <clears throat> w jedną stronę. No i już nie skoczyłem. Tam w Zielonce właśnie, <clears throat> gdzie są teraz te wszystkie zbrojeniówki. <clears throat> Więc musimy iść taką drogą, żebyśmy byli z niej zadowoleni, żebyśmy widzieli perspektywę i światło w tunelu. Na końcu cel, żebyśmy widzieli. Jak się tego nie ma, no to się jest po prostu takim człowiekiem z partii PO. <laughs> Takim beznadziejnym. Beznadziejnym aniołem. <clears throat> Ale wszyscy mają szansę się odsucić i pójść drogą boską, boską. Nie leninowską, <clears throat> nie putinowską, ale boską. <clears throat> Bo to są złe drogi, te co inne. Pomódlmy, kto ma dzisiaj imieniny, urodziny, to wszystkiego najlepszego. Składam życzenia, abyście trwali w miłości i w dobru. I rozwijali to dobro i miłość w sobie i pokazywali jeszcze innym, bo przecież wszyscy się musimy zbawić, pójść do nieba, bo inaczej, jak ojciec mówił, niebo nie będzie niebem, dopóki w kosmosie są jeszcze aniołowie, bo wszyscy tam powychodzili, miejsca są, na nich czekają przecież pałace. Na Tuska też czeka pałac. Na razie to <clears throat> służy komu innemu, nie Polsce. <clears throat> Więc tak, to módlmy się jeszcze w naszych różnych sprawach. Piotrek mnie też prosił o Pawła, jego brata, bo wyjechał do roboty gdzieś tam za granicę, już któryś raz go okradli. Jest w takim dołku, bardzo trudno mu jest. No bo wiecie, jak ukradną pieniądze, to ciężko. Miał na utrzymanie i teraz mu ktoś musi pomagać. Więc psychiczny ból jest bardzo duży. Więc módlmy się, żeby się nie załamał, żeby <clears throat> powstał z tego wszystkiego. Inni też proszą o modlitwę. No to się będziemy modlić w waszych sprawach, w sprawach innych, rodzinnych, różnych sprawach. O pracę, żeby była dobra, żeby się wszystko dobrze układało, żeby nie było nerwów, tylko żeby był spokój. Bo najważniejsze, Ojciec Pio mówi, jest spokój. W spokoju dopiero jest rozwój, bo jak jest niepokój i niecierpliwość, to nie. Święty Paweł mówi na pierwszym miejscu, że miłość cierpliwa jest, łaskawa. Na pierwszym miejscu jest cierpliwa. Więc tam, gdzie nie ma cierpliwości, to nie ma miłości. Bo uczucia niecierpliwości nie korelują <clears throat> z miłością, tylko z jakimś gonieniem kogoś, <laughs> samego siebie i innych, i wścieklizny. Jest gonienie wścieklizny i wydzielanie wścieklizny. To nie jest droga dobra. Więc musi być cierpliwość, bo w cierpliwości jest miłość.
To pomódlmy się do świętego Michała Archanioła. Święty Michale Archaniele, przyjdź ze swoim niebiańskim wojskiem i uchroń nas przed demonem zła, któż jak Bóg jest dobry, mocny i w miłości nieskończony. Więc wszystko to wkładamy do koszyczka Ojca Pio, niech to przerobi <clears throat> w tej maszynce transcendentalnej i komuś ofiaruje potrzebującym. Bo ojciec mówi, żeby się modlić za potrzebujących. W czyśćcu cierpiący, bo ten kosmos, my tu na Ziemi, na innych planetach, gdzie żyją, to jest czyściec, to jest kołchoz pracy. <clears throat> Dobrze, to przeczytam wam wiersz mój. Nieznana przyszłość. W uszach cyka zegar stary, przypominający umarłe minuty. Trudno jest przetrzymać chwile bezpowrotne. Otoczyła mnie zapłakana gra. Dochodzą gdzieś słowa z daleka, a jednak ich już nie słyszę. Zrównał się stopień wszelki, kontrast stracił swoją wyrazistość. Cóż wiem o mieście, w którym jestem? Cóż wiem, kim jestem? Wbite myśli jak gwoździe, a jak łatwo je zagiąć i wyrwać. Uczucie gorące bije niczym puls, a jednak wyczuć go nie mogę. Żyć to jest konać. Idzie czas wolno i szybko. Jest i znika, a zegar cyka. Na zewnątrz jakby nie istnieję, a wewnątrz przestałem być. Ileż w tym szarości. Zatraciły się promienie, podziały i kształty wymierne. Raz wzlatam na skrzydłach anielskich, raz słyszę tylko echo tej muzyki. Raz jestem, raz mnie nie ma. Błędne życie moje. To jest taki krzyk duszy w ciele, w tym świecie, bo wszyscy są tu pogubieni, jak jeden. <clears throat> Nawet papież jest pogubiony, <clears throat> bo nie zna prawdy. <clears throat> A co dopiero mówić o innych. Ojciec Pio mi powiedział, że kapłan, ksiądz jest tylko człowiekiem i musi tak samo wierzyć jak każdy inny. <clears throat> Pomimo, że jest wykształcony teologicznie, filozoficznie, ale to jest tylko teoria. <laughs> Teologia to jest teoria, a filozofia to jeszcze większa teoria.
Jeszcze jeden wiersz. Znaczenia. Cóż znaczą uczucia moje? Cóż znaczą moje myśli? Czym jest mój niepokój i strach? Czym radość i wesele? Czym dążenie i cel? Czym zaślubiny? Panie, kim Ty jesteś? Kim są ludzie? Kim jestem ja? Ani to pęd, ani spoczynek, ani ekstazy, ani morza radości, ani płacz nieustanny, ani wieńce chwały, ani chaos, ani ład doskonały. Czemu? Dokąd? Po co? Panie? Też taki krzyk wewnętrzny napisałem. <clears throat> To wszystko przeżywałem, przeżywam, dlatego tak piszę. To jeszcze jakieś <clears throat> krótkie myśli z drugiego tomu. Jeśli wraz z przekazywaniem wiedzy ścisłej, humanistycznej nie odbywa się zajęć z wychowania do wartości ludzkich, opartych na miłości, problemów zamiast ubywać będzie coraz więcej. I następna myśl. Błądzenie jest rzeczą ludzką. Jeśli masz dobre serce i chcesz dobra, błądzenie nie zaszkodzi twojemu zbawieniu. I słowa Ojca Pio. Będziesz błądził nieraz jeszcze i się pobrudzisz. Gdy nastawisz się wyłącznie na miłość i dobro, tych błędów będzie coraz mniej. Błędy nie przeszkadzają w zbawieniu. Jeśli masz dobre serce, dobre intencje, to i tak będziesz robił błędy. Nie ma siły. Nawet tabliczki mnożenia przecież nie znasz do końca na pamięć. Ja już połowy chyba <laughs> zapomniałem. <clears throat> Błędy się popełnia. Wystarczy, że się odwrócisz, coś tam i wejdziesz w drzewo na przykład. Albo w błoto, albo w jakąś kupkę psa. <laughs> No i błędy się popełnia. I czasami się osądza źle, ocenia źle, wymyśla się coś na czyjś temat, bo jest się wścibskim, jak ojciec mówi, że dużo ludzi jest wścibskich, właśnie takich agresywnych. To trzeba leczyć. <clears throat> I leczy się to miłością i pracą duchową. Jeszcze jedna myśl. Spontaniczność potrzebuje uwagi. Łatwo stać się nieodpowiedzialnym lub szaleńcem, w złym znaczeniu oczywiście. Jeszcze jedna i to kończymy. Mądrość rodzi się Z cierpień, ale nie tylko. Z radości tak samo. Pierwszym źródłem cierpienia jest ciało. Niektórzy tego cierpienia nie zauważają. Tak im dobrze w tym życiu. <laughs> Nabierają rozumu dopiero, gdy dotkną ich choroby lub w chwili śmierci. Wtedy jest zbyt późno na poprawienie. Mądry jest ten, kto od początku szukał i znajdował. Nawet jak się znajduje nie to, co jeszcze trzeba, bo te etapy przechodzimy. Najpierw, jak ojciec mówił, jest dodawanie, odejmowanie, mnożenie, dzielenie, potem jest potęgowanie, a na końcu jest dopiero matura. Więc to trzeba wszystko tak po kolei, nie bać się i nie przejmować się tym, że czegoś nie rozumiesz, że ci nie wyjdzie. Ważne, że jesteś na drodze systemu miłości i ta droga ci doprowadzi. Dowiesz się wszystkiego, znajdziesz wszystko, co trzeba, tylko nasłuchiwać trzeba Boga i aniołów. To wtedy wszystko pójdzie jak z płatka. Nawet jak narozrabiamy trochę, bo rozrabiamy przecież, rozrabiamy. <clears throat> Nieraz się rozrabiało. <laughs> Ale żeby rozrabiać niegroźnie oczywiście, tak na luzie. Trochę luzu. Ojciec Pio też był dowcipny, bardzo żartował, śmiał się. Komuś tam różne rzeczy opowiadał. <laughs> Kiedyś tam pamiętam, gdzieś czytałem, <clears throat> że ojciec Pio siedzieli gdzieś tam z braćmi na ławeczce i gdzieś tam butelka jakaś była, bo tam oni piwo czasami też pili. W książce wyczytałem też, że ojciec Pio miał buteleczkę piwa w swojej celi. Jak ktoś tam do niego przyszedł, jakiś brat, to poczęstował go piwem troszkę, żeby sobie łyknął. No i gdzieś tam butelka jakaś była pusta, a tam ktoś, jakiś zakonnik chodził i tam się modlił troszkę niżej, taki był spad tam niżej i ojciec Pio, a rzuć mu butelkę w niego. No tak żartował, po prostu umiał żartować. Trzeba umieć żartować, nie być poważnym. Bo poważni są tylko <clears throat> władcy i politycy. <laughs> Święty nie jest poważny. Jest ekstrawertykiem, spontanicznym. I takim należy być. Powaga to inaczej waga. <laughs> Armata, powaga. To nie można być takim poważnym, ale trzeba być odpowiedzialnym i otwierać się. I jak mówię, w tym wszystkim, w tej pięknej spontaniczności, w tej pięknej <laughs> powadze i cierpliwości, to co powtarzałem i będę powtarzał, niczym się nie przejmować, ojciec mówi, niczym. Wtedy będziesz zdrowy.
Więc zachęcam was do tego, aby się niczym nie przejmować. <clears throat> Paweł tam stracił pieniądze, niech się nie przejmuje tym, bo będzie go to bolało, bolało, bolało. W końcu będzie miał arytmii dostanie albo jakiegoś wylewu z tego powodu. Po co? Zarobi jeszcze nie raz. Ale właśnie jak taką wiedzę ma potężną właśnie w tych słowach, żeby się nie przejmować, bo to jest potężna wiedza, to jest ogromna moc. To wtedy nawet jak cię okradną, to machniesz ręką. No co zrobisz? <clears throat> Ja pamiętam też, jak ten mój znajomy ksiądz Wiesław też jeździł do Krysi, myśmy go tam wprowadzali na rozmowy. On prowadził rekolekcje gdzieś tu i tam, w Niemczech, w Grecji jeździł, we Francji był, <clears throat> tak go wysyłali, bo dobrze głosił. I nieraz tam zarobił trochę pieniędzy i chciał, pojechał, chciał pani Krysi po prostu dać, bo ona nie pracowała, więc tam ludzie czasami coś przynosili. Ona nie chciała brać i nic niby nie brała, nic za pieniądze absolutnie, ale z dobrej woli po prostu tak. No i miał jakąś tam saszetkę tych pieniążków, żeby jej tam zawieźć do domu, żeby mogła się utrzymywać dalej i robić to, co robiła, bo ona od rana do wieczora były rozmowy, listy i tak dalej, więc nie miała czasu na pracę, a w międzyczasie trójkę dzieci jeszcze urodziła, <clears throat> więc była taka pani starsza jedna, która pomagała jej we wszystkim. A tutaj całe pokoje były ludzi i czekali na rozmowy. Więc jechał pociągiem, zresztą nieraz jechałem z nim też do pani Krysi z Wrocławia. Jechał pociągiem, opowiadał mi i taka była moda, że kradli właśnie, okradali ludzi. Ale takim sposobem, bo każdy był czujny, nie? I sobie gdzieś tam schował tego. <clears throat> Ale wpadli na pomysł, żeby usypiać ludzi w przedziale. I oczywiście psyknęli jakiś środek usypiający. No zasnął, on też zasnął, tam kilka osób było. Wszystkie obrobili. I on miał tutaj gdzieś schowany pod tymi, włożyli rękę, wyciągnęli, bo tak mocno spał, że nie czuł. No i też go to bardzo bolało, bo napracował się, chciał przyjemność zrobić, pomóc tam i nie dało się. I ojciec Pio też mówił właśnie, żeby się nie przejmować i ofiarować to niebu, ten ból właśnie. Więc czasami tak jest, że coś się zepsuje, samochód, zderzenie, stłuczki, to boli wszystko, ja wiem przecież. <clears throat> Różne takie nieprzewidziane sytuacje, ale jak masz taką wiarę i taką moc i potężną wiedzę, żeby się nie przejmować i być cierpliwym, no to jesteś jak w niebie, nawet jak się coś stanie złego. Dobrze, to trzymajcie się systemu miłości, uniwersalnej wiedzy, która mówi, że być odpowiedzialnym i jednocześnie niczym się nie przejmować. To trzymajcie się i niczym się nie przejmujcie. Pa, pa.